Czy spektrum autyzmu różni się w przypadku płci żeńskiej od płci męskiej?
Tak, różni się znacząco. Zazwyczaj dziewczynki są diagnozowane znacznie później i ta intensywność objawów jest no, mniejsza. Po prostu to nasilenie jest, jest mniejsze, dlatego że dziewczynki i kobiety od tysięcy lat po prostu uczą się bardzo adaptacji do życia w świecie męskim po części, więc dostosowujemy się bardzo, bardzo szybko i jesteśmy grzecznymi dziewczynkami, więc takie metody jak właśnie maskowanie i coping różnych zachowań już pojawia się na samym początku drogi w przedszkolu, więc te dziewczynki po prostu nie zawsze są wychwytywane w procesie diagnostycznym.
I jak wygląda w takim razie taka diagnoza, żeby zorientować się, czy rzeczywiście dziecko jest w spektrum autyzmu, dziewczynka jest w spektrum autyzmu?
No najpierw trzeba wychwycić jakiekolwiek objawy, tak? Bo bardzo często jest tak, że mm, nic się nie pojawia w przedszkolu <laughs> czy w szkole, ale pojawiają się trudności i taka duża labilność emocjonalna w, w domu i takie trudności, które no, zgłaszają rodzice, że albo dziecko nie chce wychodzić, albo ma lęki, albo często są diagnozowane dziewczynki w kierunku spektrum dopiero gdy się wykryje u nich depresję, czyli już jakby konsekwencje tego, że nie były otoczone wsparciem wcześniej. Jak wygląda taka diagnoza? Taka diagnoza wygląda w taki sposób, że zawsze jest wywiad psychologiczny, czyli taka konsultacja z rodzicami dziecka, bądź jeśli to jest osoba dorosła, to po prostu z tą osobą lub jej członkami rodziny. Później mamy takie coś jak badanie A D O S dwa, to jest narzędzie standaryzowane, międzynarodowy złoty standard do diagnozy z zakresu spektrum autyzmu, które właśnie bada, w jaki sposób funkcjonuje się w zakresie rozwoju takiego społeczno-emocjonalnego. Oprócz tego jest obserwacja psychologiczna, bardzo często są też poszerzone badania w zależności od tego, w jakim wieku jest dziecko, czy o integrację sensoryczną, czy o badanie logopedyczne, bądź pedagogiczne. No a na koniec jest omówienie i koniecznie wizyta u psychiatry, dlatego że to psychiatra ostatecznie wydaje zaświadczenie i potwierdza diagnozę psychologiczną.